Suwalszczyzna, kraina piękna jak baśń. Oczywiście to jest otoczenie Wigierskiego Parku Narodowego, Suwalskiego Parku Krajobrazowego, po których możemy chodzić bez końca. To są przepiękne ścieżki, które dają możliwość podziwiania pięknej przyrody, natury, obcowania z nią na terenie naszej pięknej Suwalszczyzny i okolic Suwałk. Ale po zwiedzeniu tych pięknych parków i okolic Suwalszczyzny, pięknej jak baśń, bardzo serdecznie zapraszam do Suwalskiego Ośrodka Kultury, który jest jednym z najnowocześniejszych obiektów naszego regionu, ale również i tutaj w północno-wschodniej Polsce. Mamy repertuar bardzo ciekawy. Tak już od 9-11 lipca rozpoczyna się 8. edycja Suwałki Blues Festiwalu. Wszystkich fanów bluesa zapraszam bardzo gorąco do odwiedzenia w tym terminie naszego miasta, bo to miejsce zamienia się wtedy na 3 dni świetnej bluesowej atmosfery i koncertów, które trwają od śniadań bluesowych tak naprawdę do śniadań bluesowych, czyli przez 24 godziny mamy ciągle różne wydarzenia, które mają miejsce na dużych scenach, potem przenoszą się do klubów, w jam sessiony się przemieniają i one trwają do rana, chwila oddechu i zaczynamy bluesowymi znowu śniadaniami. Dzieje się to wszystko w Parku Konstytucji 3 Maja, na placu Marii Konopnickiej, jak również duża scena na ulicy Kościuszki, ale otwarcie mamy w czwartek koncertem otwarcia, który jest również jubileuszem 40-lecia Bielszego Odcienia Bluesa, który jest nadawany przez Polską Radiową Trójkę. Zapraszam. Następnie za tydzień mamy spotkania drugie z bardami nad Szelmentem. Znani bardowie, znane zespoły bardowskie. Ogromnie tutaj myślę, że będą cieszyły się dużym zainteresowaniem i w pięknej scenerii naszego jeziora Szelment, przy ośrodku Szelment. To wszystko na przystani się będzie działo. Kolejne spotkania mamy już w sierpniu, na początku sierpnia mamy również Jarmark Kamedulski, Dni Suwałk. Gorąco też zapraszamy na 2 dni wydarzeń, 8-9 Sierpnia. Kolejnie potem mamy jarmark folkloru, który będzie odbywał się na placu Marii Konopnickiej, jak również i w Parku Konstytucji 3 Maja. Wydarzenia, które codziennie towarzyszą w naszym mieście, ale przede wszystkim w ciągu lata, piątki, soboty, niedzielę mamy spotkania na dywaniku Marii Konopnickiej, czyli plac Marii Konopnickiej zamienia się w duże widowisko muzyczne. Na scenie będą występowały znane, lubiane zespoły, które pochodzą i z Suwałk, Suwalszczyzny, ale również i z terenu kraju i zagranicy. I również spotykamy się tutaj w sali widowiskowo-teatralnej na przełomie lipca i sierpnia z muzyką klasyczną. Kolejna Filharmonia AUKSO jest organizowana w partnerstwie z Suwalskim Ośrodkiem Kultury i tu gorąco zapraszam na 3 koncerty, które będą odbywały się właśnie na scenie Suwalskiego Ośrodka Kultury w wykonaniu orkiestry AUKSO z solistami, którzy będą w tegorocznej edycji towarzyszyły. Wszystko to się dzieje w Suwałkach, w Suwalskim Ośrodku Kultury. Bardzo serdecznie zapraszam. Już od dzisiaj, tak naprawdę do końca sierpnia, zapraszamy Państwa na mnóstwo wydarzeń, moc wydarzeń, które proponuje Suwalski Ośrodek Kultury. Więcej szczegółów o programach poszczególnych wydarzeń możecie Państwo przeczytać, zapoznać się z nimi, wydrukować na stronie internetowej www.soksuwalki.eu. A zapraszała Państwa na te wszystkie ciekawe wydarzenia artystyczne w Suwałkach Bożena Kamińska, dyrektor Suwalskiego Ośrodka Kultury.